Hej, witajcie, z tej strony Emilka i dawno w sumie nie nagrywałam na tym kanale, nie wiem kiedy ostatnio, nie sprawdzałam, ale to dlatego, ups, że przygotowywałam się do tego odcinka, którego zapewne zobaczycie jutro lub kiedy tam wstawię. A więc tak. <laughs> Dobra, mm, ważne. Mm, co chciałam powiedzieć? Zakładam nowy kanał, który już w sumie istnieje, nie ma żadnych subskrypcji. Znaczy istnieje, jak teraz to nagrywam już. Linka macie na dole w opisie. Jak to oglądacie, to już się pewno tam wstawił nowy film, znaczy pierwszy. A więc no. Co tu jeszcze dodać? Tutaj te stare filmy na tym kanale będą, ale już nic, szczególnie nic, i to naprawdę dosłownie nic, tak jak już powtarzam miliony razy, nie będzie się pojawiać oprócz tego filmu. Więc tak. Bez większego przedłużania, chyba już... Da? Chyba już mogę skończyć ten film, bo czemu by nie? A więc tak. To by było na tyle na tym kanale, odcinku i kanale. Zejdźcie na dole w opis i zasubskrybujcie mój kanał. A więc to tyle na, w tym odcinku i w tym kanale. Pa!